Jesteśmy w tej tematyce takiej świątecznej, to ja pokażę Wam kilka propozycji, które przyszły do mnie ze sklepu Pakuten, które będą idealne właśnie na święta, na sesję, w ogóle na ten wyjątkowy dzień, jakim jest Wigilia i spotkanie z, z rodziną. I co najfajniejsze, że tutaj mam dwa zestawy mama i córka, czyli dla mnie i dla Blani. Za chwilę to wszystko poprzemieszam, ale chcę Wam pokazać tak z grubsza, jakie one są piękne, bo być może z oddali nie będzie widać nawet czy materiału, czy właśnie tych cekinowych tutaj właśnie zdobień. Nie ten komplet też jest piękny, ja widziałam go u Marty Paszkin również, jak sobie właśnie przymierzała ten komplet z córką. Biały właśnie z tyłu z taką oto wiązaną kokardą. Przód jest zabudowany, zaraz Wam pokażę, ale jeszcze dla chłopczyka można dobrać muchę, tak więc też w takim samym kolorze i też właśnie z takimi pięknymi zdobieniami. Że się w to wszystko e, zmieściłam. Słuchajcie, ten komplet mama córka ma również e, taką oto tutaj e, piękną kokardę na ramionach. Tutaj jeśli chodzi o dziewczynki, tak więc będzie switaśnie. Ogólnie jest włoski, też fajny krój, luźny, wygodny. Co tutaj dużo dodawać. Wersja trapezowa również jest słodka. Zobaczcie, jak jest pięknie e, ozdobiona ta sukienka z tą kokardką z tyłu.
Ale to nie oznacza, że musimy na chwilę pożegnać się z takimi miłymi warunkami pogodowymi, bo w godzinach porannych na pewno temperatura będzie bliska zera albo